Siemaneczko, z tej strony LookAss. Dzisiaj sobie zagramy 1 na 1 z MacTomem na baseniku.
Siemano widzowie, zostaliśmy baseniarami.
Będziemy baseniarami, będziemy pływać sobie tutaj. Dobra zabawa. O, mam tutaj fajną broń. Chyba z niej skorzystam, chociaż nie, bo to by było zbyt chamskie, jednak zmienię sobie.
Ale gramy XM-ami właśnie.
Gramy wszystkim, co tu leży, nie?
No dobra.
No dobra. A, okej.
Ej, a może z wallhacka właśnie odpalisz? Aha, ty autoszmatę wziąłeś?
Nie, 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 nie.
Aha.
Znaczy, ona leżała pode mną, ja po prostu ją wziąłem, także widzowie.
Tak, zapamiętam to sobie.
Aha, nie można tu nie można wymieniać, tu nie można kupować broni, także musimy podnosić z ziemi.
Ja będę starał się wymieniać. Co? No.
Niezła beka.
A ja nie będę chciał powtarzać swoich broni, będę wymieniał co rundę.
Ej, mogę splantować pakę? Bo jestem ciekawy, jak się plantuje pakę w basenie.
Plantuj.
Dobra.
Plantuj.
Bo to gdzieś tutaj. A nie, dobra, wiem.
Żebyś się nie utopił.
To się plantuje tutaj na tym, tak? Ta, a nie mogę w basenie?
Mega.
Nie. Ej, to jest porąbane, że to...
Odpalaj streama z basenu, pozdro.
Że... Dobra, uuu. Odpycha mnie.
Gramy już?
No pewnie. Już możesz mnie zabić.
Może na noże, co? Chcesz na noże?
Możesz... Nie, mam złe wspomnienia, wiesz? Albo dobra, dawaj. Ale do wody musisz skoczyć ze mną, chodź do basenu. Tylko muszę wypłynąć na chwilę, bo powietrze tracę. Dobra, wali. A nie, jednak tracę.
Aha, fajnie. Ja nie wiedziałem, jak tam odpłynąć na dół.
Ja też nie mogłem w ogóle podpłynąć do góry.
Mega.
Także tak.
Dobra. Ole, teraz masz muckę.
Nie, nie mam żadnej fajnej broni. Ja nie miałem akacza, ty miałeś akacza. Ja mam to takie...
Z leksza ten freestyle jest za długi mimo, ale to... Ewentualnie byś chciał LookAss zmienić. Ale to...
Freestylo.
Grasz już? Grasz? Grasz? Grasz już?
Tak, tak, gramy, gramy, no oczywiście.
Dobra.
Dawaj, dawaj. Już rozgrzany.
Nie, naprawdę. Ja pamiętam tą mapę z takiej CS 1.6.
Tak, 1.6. Wyglądała troszeczkę inaczej, troszeczkę gorzej. Teraz ją dopieścili.
No ciutkę inna grafika.
Tak.
<laughs> Tylko trochę.
Jak się wam mapka podoba, to napiszcie w komentarzu, że wam podeślę linka. Chociaż ten link już był w którymś z moich odcinków, w którym nagrywałem o tej mapie. Także mogę was tam odesłać i tam znajdziecie link do tej wspaniałej mapy, na której możecie sobie strzelać do kaczek, żeby wybuchały. No, widziałem cię już, już cię mam. No to jest ciekawe.
Tu są normalnie te... O kur... Ale widać bombę.
Wow! No.
Jacuzzi tu normalnie są.
No i jak tam wskoczysz, to tak jakby dziwnie wyskakujesz z niego.
Aha. A wiesz, że ja byłem ostatnio na saunie, kurde, pierwszy raz w życiu? Człowieku, taka faza.
Byłeś na tym? Muszę chyba troszeczkę ściszyć, bo tak coś mi się wydaje, że jest za głośno. Giereczka, ale już chyba będzie w porządku. A gdzie byłeś? Na basenie? Jacuzzi?
O, koło.
Macie tam basen?
Tak na biedacko.
Ja nawet nie wiedziałem, że tam woda jest bieżąca.
No ale pierwszy raz w życiu właśnie byłem. O kurde, siema.
Aha, dobra. Odwrócenie ról, tak?
Bang bang.
3 HP ci zostawiłem? Ty jesteś normalny?
Tak. Tyś normalny? A ja tu Kevlara nie ma w ogóle, wiesz o tym?
O Boże, o Boże.
Tutaj.
Dobra, walę cię teraz.
Dobra.
Co to ma być w ogóle, że 1-4 przegrywam?
No bo to do mnie idzie. Znaczy...
A, czyli się podkładam, no wyszło śrubo z worka. Ostro.
A ty się podkładasz?
Dobra, ładuję się do wora, czeku i do jeziora. Pyk, gdzie ty jesteś?
Dobra, dawaj. Do basenu najlepiej.
Ej, dobra, to jest nie... Co?
<laughs>
Ej, no jak z autoszmaty się... Nie mogę.
Ej, wiesz, że miałem znowu 3 HP?
No to fajnie się gra.
No, nieźle. Ale już, ale dobra, jak coś to już nie musisz dawać fory, nie?
Zdrówka ci życzę. No dobra, no to już gramy, no dobra.
No, ale gramy już, no. Już się nie ukrywaj, no.
Sobie, łapeczka w górę.
Tak, łapeczka w górę, subik. Pewnie tutaj wyskoczy gdzieś wam zaraz przypominajka, żebyście to zrobili. Nie no. Nie, zły jesteś.
Jaki lotnik, pozdro.
Art lotnik.
Mega, mega się strzela. Tym bardziej do ciebie znaczy.
Mega, mega. No, ja też bym postrzelał sobie. Ale do ciebie oczywiście.
Do kogo?
Nie do ciebie, w gierce oczywiście.
Aha. Myślałem, że do takich jednych.
Tak? Do kogo?
<laughs> Nie powiem.
<laughs> No dawaj, no powiedz.
Gagri. Ała. No mega to jest, mega się chce grać.
Ale rak, nie? Jezu. Przepraszam, że musicie na to patrzeć. Żabo! Żaba nawet nie chce umierać od moich kul.
Żabie łódka się zrobi.
Żabie łódka.
Ostro. Dobra. No jakim cudem ja przegrywam?
No, chciałeś szybką gierkę, no to...
Nie podpuszczam cię, ale nie wpiszesz w konsoli MP Freze Team 3. Ale powiedz, kiedy będziesz wpisywał, to cię nie będę dojeżdżał.
Ej, co? Ej, poczekaj.
<laughs> Co?
Ej, on naprawdę zadaje 100 HP? Bez Kevlara?
Nie no, w sensie, no tak.
O kurde.
Później do czekania za druhnami, pozdro. I nasze pierdolenie oczywiście.
A, dzięki. Ja myślałem, że to jest jakiś, wiesz... O mój Boże.
No mega. Mega się chce grać. Dobra, lecimy.
Ojajaj. Lecimy, kaczuszka.
Lecimy z tym koksem.
Boże, odpadła jej nóżka. Biedna kaczuszka.
O, jaki rym.
Nie czuję, że rymuję.
Ty czujesz w ogóle, że rymujesz?
O, wow!
To jest fajnie, że chodzi cały czas tą samą...
Ej.
Ej, te dmuchańce w ogóle się przebijają. Ale to jest realistyczne.
Nie no, ty jesteś uposiem, nie? Jakby od początku gry o tym mówię <laughs> i to robię.
Co? <laughs> Serio?
No.
Pozdro, nie słuchałem cię.
Aha, dobra.
<laughs>
A właśnie chciałem stać się więcej odcinków z MacTomem. Ale no... Z MacTomem jest koniec przyjaźni, bo to kurwa brat już, nie? Co?
Ale bombę dostałeś, bomba na banie.
No dostałem bombę. Ła. No a patera. Teraz dostaniesz taką lufę. No i dupa.
No mega, mega, serio?
Ale się wywaliłeś.
Minus 55 dwóch z maga, normalne.
No, niezła magia.
Niezły czarodziej ze mnie.
Niezła magia. Niezłe czary tam.
Chyba nie zdążę się odkuć, tyle razy już się podłożyłem. Mega.
No, ale ja ci mówiłem już, żebyś przestał. A ty, nie wiem, specjalnie to robisz?
Ja, co ty?
Chyba tak.
Dobra. Nie żyjesz.
Dobra, dawaj. Nie, no to specjalnie robisz.
Ej, ty SG miałeś? Przecież ja tam po swojej stronie nie miałem SG.
No, tak samo jak ja nie miałem przez...
Ja mi się wydaje, że to jest jakaś ustaweczka, co?
Mi się wydaje, że nie, bo na przykład w poprzedniej na początku rundy tam ty miałeś akacze, a ja nie miałem akacze przez parę rund w ogóle.
Ej, dobra, wiesz, że prawie byś mnie zabił? Ja zaraz bym chyba musiał zrage quitować, no nie?
Wiem. Nie musiał być, bo by się gra skończyła.
<laughs>
<laughs>
Ja aż tak blisko nie jest.
Tak?
I...
Wow! <laughs>
To chyba ci popierdzieliło. Ej, wallhacka miałeś odpalić, a nie aimbota.
Postaraj się bardziej.
Aha, no dobra.
<laughs> No nie, dobra, odcinek teraz będzie trwał, to już będzie 12, nie, 13:10. No właśnie.
Dobra, potężna odkutka, skupiam się teraz, normalnie.
Rozmarzyłem się. Za bardzo się rozmarzyłem.
Widzowie.
Zastopujcie ten filmik i napiszcie w komentarzu, kto wygrał, nie? I zobaczymy, kto miał rację. Tylko nie oszukujcie.
Ej. Skurczybyku.
Nie!
No chyba sobie robisz żarty.
Aaaa! Boże, ale rak. Nie, nie, nie zasługuję na wygraną.
Ej.
Nie zasługuję na wygraną.
A często, że się oglądałem cały czas prawo, lewo, prawo, lewo i nie było ci widać i nagle się pojawiłeś tam z dupy?
Nie zasługuję na wygraną, nie?
Dosłownie.
Serio.
Aha, no tak, ej, jestem upośledzony. Zapomniałem, że ty możesz sobie cały czas tam strzelać. I tak mówię, dobra, dał full auto, idę, no nie, na ogień, biorę szybczoka, człowieku.
<laughs> A co? Myślałeś, że przestanę strzelać, tak? Że mi przejdzie.
A jak?
No, to jest ta twoja odkutka, tak?
Pozdro.
No dobra, no dobra.
Ej, dwie rundy, dwie rundy, kurnia.
Każdy sposób jest dobry, tak?
Muszę to zrobić.
Ja nie mam broni obok siebie żadnej. To było nie fair.
No dobra, ty jesteś... Ty się nauczyłeś grać nagle, tak?
Dobra. Nie?
Kurnia, bo se OBS-a włączył.
No.
Nie no, dobrze, ja za żadną kasę nie chciałem grać.
No, następny odcinek będzie za kasę, nie? Gramy o 5 zł. Aha. Okej.
Pozdro.
Pozdro. Piękna bania.
Niech to się trzyma.
Ale muzyka leci. Tako track.
I to jest moja muzyka, pozdro. Ja ją napisałem w ogóle i zagrałem.
No. Tak?
Ej, dobra, ty jesteś... Dobra, mam 100 HP jak coś.
No chyba nie, bo tam widziałem parę plamek.
No cicho.
Dobra, już myślałem, że ta plamka krwi to ty. Pozdro.
I to... Chyba sobie robisz jaja.
Nie bój się. To przyjdzie szybko.
Jest!
Nie, nie, co?
1 HP miałem! <laughs>
Ale od wtedy?
Tak, od samego początku rundy miałem 1 HP.
Ja.
Jaki obsranko chodziłem, człowieku.
Ej, ja byłem pewny, że... Kurde, ci trafiłem.
Aż mi się rączki upociły.
Pewnie wstałeś z krzesełka znowu, nie?
Tak, jak mamon.
Normalnie, jak mamon.
Ej, chłopcze, gdzie ty jesteś?
Złoty chłopcze.
Ej, no dobra, ej, kurwa, jak ty masz teleporta, czy to o co chodzi?
<laughs> GG, Maciek.
Gdzie to był teleport?
GG.
Nie no, spłakałem się, bo to jest nie fair. Ty nagle od dupy strony przychodziłeś.
Widzowie. Łapka w górę, subik za ten materiał. Dzięki ci, Maciek, za gierkę.
Dziękuję również za zaproszenie na ten super materiał. I wbijajcie do mnie, sprawdzić, jak się grało na mini trainie.
Tak, i odsyłam was właśnie do materiału Maćka, gdzie będzie mini train.
Siema, widzowie.
Siemano.